Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pączki. Potrzebować będziemy 3 szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, 4 łyżki cukru, 4 żółtka, 1/3 dwudziestodekowego masła stopionego, jedną taką mniejszą łyżkę spirytusu. I tutaj mam rozczyn. Mam 3/4 szklanki mleka, 4 deko drożdży i 1 łyżkę cukru. Drożdże rozmieszałam i pozostawiłam do wyrośnięcia 10 minut. W pomieszczeniu mam bardzo ciepło, więc te drożdże pięknie pracują. Przelewamy drożdże do mąki. Dodajemy żółtka, cukier. Żółtka, jeżeli mamy życzenie, możemy utrzeć z cukrem. I należy zarobić ciasto. Na sam koniec dołożymy stopione masło i możemy spirytus również dolać. Spirytus dodajemy tylko po to, aby podczas smażenia pączki nie chłonęły tłuszczu. I teraz zarabiamy ciasto. Ciasto pozostawimy do wyrośnięcia. Ciasto musi podwoić swoją objętość i później będziemy wałkować i zrobimy pączki. Tak, składniki już mam połączone. Też w zależności ja dałam 3/4 szklanki mleka, ale jakie mamy żółtka? Jeżeli żółtka mamy bardzo duże, no to tego mleka troszeczkę mniej dodajemy, bo to w zależności od wielkości żółtek. Moje ciasto tak wygląda. I teraz dolewamy stopione masło. Ja sobie zawsze tak niewielką ilość stopionego masła zostawiam i sobie tak przecieram brzegi, aby mieć czystą miseczkę. I masło Należy wyrobić z ciastem. Ciasto przykryjemy i pozostawimy do wyrośnięcia. Tak około godziny czasu, ale też jest to uzależnione od temperatury, jaką mamy w pomieszczeniu. Jeżeli mamy ciepło, to ciasto szybciej nam urośnie. Jeżeli zimno, to ten proces będzie troszeczkę dłuższy. Możemy też, jeżeli mamy zimno w pomieszczeniu, ciasto postawić na miseczce z letnią wodą i te ciasto będzie miało ciepło i wtedy też szybciej urośnie. Tak. Ciasto już mam idealnie wyrobione. Przykrywam i pozostawiam. Ciasto drożdżowe, jak jest wyrobione, to odchodzi od rąk i od miseczki. Świadczy o tym, że już mamy ciasto wyrobione. Tak, ja sobie na wierzch posmaruję tym pozostawionym masłem, przykrywam i zostawiam do podwojenia objętości. Ciasto na pączki. Ciasto nam pięknie urosło i teraz należy ciasto przerobić. Możemy opruszyć mąką albo tak jak ja zrobić tym masełkiem do góry, więc nie opruszamy mąką. Ciasto przerabiamy i będziemy rozwałkowywać. Ja mam ręce też natłuszczone masłem i wałkujemy i wycinamy tak na 2 cm. Wałkujemy ciasto i wycinamy szklaneczką krążki. Pozostałe ciasto również przerabiamy. Takiej wielkości mamy to ciasto i ja po prostu zakładam do środka i tą stroną pozostawimy pączki do wyrośnięcia na 20 minut. Później będziemy smażyć w dużej ilości oleju. Ja pączków przed smażeniem nie nadziewam. Ja mam taką końcówkę i pączki po usmażeniu będziemy nadziewać marmoladą, kremem orzechowym, czym po prostu lubimy. Ale tak ja pączków Nie nadziewam. I tak zrobię z pozostałą częścią ciasta. Uformowany pączek pozostawiam do wyrośnięcia. Taką mam końcówkę i tutaj mam marmoladę. No ale to po upieczeniu będziemy pączki nadziewać. Pączki <clears throat> już mamy uformowane, pięknie urosły i teraz będziemy smażyć na rozgrzanym tłuszczu. Tłuszcz sobie sprawdzamy ziemniakiem. Wrzucamy niewielką odrobinę ziemniaka. Jeżeli ten ziemniak idzie do góry, to świadczy o tym, że już ten tłuszcz jest nagrzany. Tu widać nawet, że ten ziemniak idzie do góry i smażymy pączki w dużej ilości tłuszczu. Tego ziemniaka oczywiście należy usunąć. I później będziemy usmażone pączki nadziewać. Teraz wrzucamy pączki na rozgrzany tłuszcz i smażymy na zmniejszonym płomieniu. Tak to wygląda. I pączki smażymy na złoto-brązowy kolor na zmniejszonym płomieniu. Pączki mamy pięknie wypieczone, wysmażone, przepraszam. I teraz zdejmujemy na ręcznik papierowy. Ten patyczek musi być całkowicie suchy. To świadczy o tym, że pączki mamy idealnie wysmażone. I teraz nakładamy następną porcję pączków, smażymy, a te są dwa sposoby. Możemy to zrobić tak jak ja, tym gadżetem o przedłużonej końcówce. Ja tutaj mam marmoladę, a możemy to zrobić po prostu zwykłą łyżeczką. I teraz w pączku, no on jest troszkę gorący, robimy takie i dajemy marmoladę. W ten sposób. A drugi sposób jest taki, że nacinamy pączek i łyżeczką wkładamy marmoladę.
I mamy również pączek z marmoladą. Ja tutaj mam lukier. Lukier to musi mieć gęstość kwaśnej śmietany i pączki najlepiej ciepłe lukrujemy, bo lukier rozprowadza się po całej powierzchni. Możemy też pączki posypać cukrem pudrem i startą czekoladą, ale startą czekoladą też musimy pączki posypać ciepłe, aby ta czekolada się po prostu rozpuściła. I tak oto wyglądają pączki. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Pączki domowe.